Po raz kolejny opozycji nie udało się pana odwołać ze stanowiska. Zaskoczył pana sam wniosek i taka kompromitacja, nie ma co ukrywać, wnioskodawców?
Ja nie będę oceniał tej sytuacji. No, nie doszło w ogóle nawet do głosowania nad odwołaniem, tylko pojawił się tak trochę znikąd wniosek o to, żeby wprowadzić punkt dotyczący odwołania przewodniczącego Rady Miejskiej i w konsekwencji powołania następnej osoby na to stanowisko. No ale radni, i tutaj bardzo serdecznie chciałbym podziękować wszystkim kolegom i koleżankom, którzy głosowali, jakby doceniając moją skromną pracę, głosowali za tym, żeby nie wprowadzić tego punktu do dzisiejszego porządku obrad. No, mamy sytuację już od dłuższego czasu taką, jaką mamy.
Ta właśnie sytuacja, to określiłby pan ją jako słabość siły opozycji?
Ja nie wiem, trudno mi to określać w jakikolwiek sposób. No, mam świadomość, że tego typu działania mogą się pojawiać. No, cieszę się, że duża część Rady, mimo tego, że znajdujemy się, czy ja akurat w tej mniejszości, że jednak duża część Rady zadecydowała w taki sposób, że stwierdziła, że po prostu no, powinienem na tym stanowisku w dalszym ciągu pozostać. No, tym bardziej, że już pomijam wszystkie konteksty. Naprawdę jesteśmy dosłownie na kilka miesięcy przed wyborami, przed weryfikacją przez mieszkańców. No i ja uważam osobiście, choć mówię, nie dotyczy to tylko mnie, bo nawet zmian w komisjach w związku z tymi różnymi przetasowaniami, że pewnych rzeczy nie powinno się robić. No ale nie będę sędzią we własnej sprawie i przyjmuję z pokorą każdą decyzję Rady. Tutaj rządzi matematyka, choć może nie tylko.
Jaki jest teraz plan pracy na najbliższe dwa wakacyjne miesiące? Rada Miejska będzie jeszcze się zbierać? Ma pan jakieś, nie wiem, czy będzie pan zwoływał zwyczajne posiedzenia, czy też ma pan już jakieś informacje, że będą nadzwyczajne posiedzenia Rady Miejskiej?
Tak intensywnie jak w tym roku Rada Miejska nie pracowała, jestem radnym drugą kadencję, ale z tego co pamiętam, tak intensywnie Rada nie pracowała chyba właściwie nigdy. Może na początku lat 90., kiedy tworzył się samorząd. W tym roku liczba rad, posiedzeń Rady z tych zwyczajnych i nadzwyczajnych jest olbrzymia i wszystko się na to zanosi, że te wakacje też będą mocno przepracowane. Już słyszałem co najmniej o dwóch sesjach nadzwyczajnych, których wnioskodawcą będzie pan prezydent, a jak znam życie i jak obserwujemy dotychczasową działalność niektórych radnych czy grup radnych, podejrzewam, że tych wniosków będzie znacznie więcej i tych sesji będzie sporo.